Siemaneczko, kładowe świrusy, świruski, jestem Maciek, witajcie na kanale A T V Głogów Garaż. Kilka informacji z sieci mam e, dla Was, posiedziałem, poglądałem, żebyście nie musieli szukać, więc lecimy z tematem.
Okay, let's go.
Dobra, moi kochani, przejrzałem dla Was internet e, <laughs> cały, czyli YouTube i wszystkie takie kładowe informacje. Taki zrobimy zlepek mały e, tych info dla Was, żebyście nie musieli przez to e, przelatywać sami, bo jest tego sporo. Nie wiem, czy wiecie, łyczka herbatki jeszcze. E, w pierwszej kolejności nie kupujcie C F Moto. Pamiętajcie, pod koniec roku będą promocje, pewnie wyjdzie G O S tysiąc, więc za dobre sianko będzie można kupić to samo, tylko w innym opakowaniu. A naprawdę ten G O S-ik moim zdaniem wygląda całkiem spoko, będzie całkiem spoko doposażony w tych pieniądzach, więc ja bym nie kupował C F-ki, poczekałbym na tego Geosika tysiąc, więc taka oto ciekawostka usłyszana z sieci i nie tylko. E, tak samo w sieci się dowiedziałem, że Piotr R. sprzedaje swoją Bendę pięćset pięćdziesiąt. Nie wiem, co to jest spowodowane, ale wiecie, król jest tylko jeden, jak to mówią. Piotrze, pozdrawiam Cię serdecznie. Mam nadzieję, że szybko Benda pójdzie do nowego właściciela. Następne info jest takie, że w Bieszczadach, czyli w mokrym śnie kładowca, jeśli nie byłeś nigdy w, w Bieszczadach, to nie możesz się nazywać kładowcem. Tak, tak mówią, tak piszą, więc jak wiecie, w Bieszczadach niedawno odbyła się ostatnia runda Polskiej Ligi Rodzin, czyli zabawy chłopców i dziewcząt w ganianego, powiedzmy potocznie mówiąc, Liga Wzajemnej Adoracji, gdzie startowało tam nie wiem ilu, nie mogę się doczytać, dopatrzeć ilu, ale może ktoś w komentarzach napisze, <laughs> ilu startowało zawodników. Oczywiście zwyciężył nie kto inny jak największy kot tej ligi, czyli tak jak my żeśmy za niego kciuki trzymali, Łukasz Kowalski z Iguana T V. Gratulacje serdecznie z tego powodu, Łukaszu. Zawsze Ci powtarzałem i zawsze mówiłem wszystkim, że Łukasz to jest numer jeden tej pseudo, że tak powiem, <laughs> ligi i myślę, że stać go na coś więcej niż na taką zabawę. I ja się tylko właśnie dziwię, że ci sponsorzy, czyli C F Moto i, i, i Segway dalej brną w to, <laughs> że sponsorują nie to, co powinni. Mają taką gwiazdę jak, jak Łukasz Kowalski, C F Moto. Łukasz powinien sam otworzyć taką ligę, tak mi się wydaje, bo miałby za sobą masę ludzi, masę sponsorów, więc nie wiem, dlaczego to jeszcze nie powstało. Łukaszu, otwieraj swoją ligę, sponsorów masz. Segway tak samo powinien się jeszcze zastanowić, gdzie te pieniążki ładować. Bo uwierzcie mi, jakby Łukasz zrobił taką ligę, naprawdę miałoby to sens i rację bytu. Na pewno, na pewno znalazłoby się dużo chętnych, żeby u niego tam latać, więc Łukaszu, myślimy <laughs> i trzymamy kciuki, może by się jakiś taki pomysł zrodził. Tu są same kontrowersje na tym kanale, więc trudno, kto chce, niech słucha, kto nie. Do widzenia. Jak wiecie, na Chojnowie w przyszłym roku może powstaną fajne imprezki. Zapraszam Was wszystkich tam serdecznie. Naprawdę plany są super i myślę, że e, będzie, będzie gdzie jeździć, bo mają chłopaki tam tereny na Chojnowie niezłe. I wpadajcie do nich, zobaczcie sobie. Nie to, żebym kogoś promował, po prostu jest tam naprawdę fajnie. Mieliście przykład, jak była ostatnio zrobiona impreza w Polsce, a impreza u nich, gdzie się bawiło ponad dwieście maszyn. Już nie mówię ile tam, ale tam, tam jest potencjał i tam powinniście sobie zobaczyć, choćby nawet w internecie, co tam się odbyło, <laughs> jaka tam była gruba impreza, a już nie mówmy, że tutaj. Kanam jak zwykle, Kanam jak zwykle został najlepszym kładem, no nie w Europie, ale na świecie. <laughs> Numero uno. Jak wiecie, niedługo y, będą sprzedawać Wam metalowego kłada, więc wszystkim y, kupującym y, gratulacje, <laughs> którzy zakupią ten pojazd i panom blacharzom y, gratulujemy, dojdzie nowych dużo rzeczy <laughs> do klepania, bo kto robi metalowe kłady, no ale czego w Polsce nie można sprzedać, to jeszcze nie wiem. Tak jak mówiłem e, panom z Motorlandu, niech zrobią jeszcze snopek siana, dołożą cztery koła, też się sprzeda dla ekologów, więc taka moja rada, idźcie w to, ekologia przede wszystkim. Następne info jest takie, Kacperito chyba dołączył do M L Racing w zamian za em, Kubańczyka, bo wiemy, że w M L Racing jeździł Kubańczyk, no już na chwilę obecną nie jeździ, gdyż miał uraz ręki, no ale wiemy, jak ta sytuacja się cała skończyła poza kulisami, e, więc y, Kacpero, hmm, prawdopodobnie będziesz w podobnej sytuacji, no ale trzymamy kciuki i pozdrawiamy cały Motorland. W jaki sposób się zachowali, <laughs> każdy wie, więc przemilczymy. I to by było tak pokrótce z tych wszystkich informacji. Dziękuję wszystkim, którzy dołączyli do naszego kanału, czyli A T V Głogów Garaż, wszystkim subskrybentom, którzy dołączyli w ostatnim czasie, za wszystkie komentarze. To dla Was powstaje taki kanał, tak na śmiesznie, wiecie, na szybko. E, mam nadzieję, że wbijecie do nas na A T V Głogów Garage na Facebooku, na naszą grupę, bo jest tam dużo fajnych ludzi, którzy Mają luźną gumę w majteczkach i potrafią się z tego wszystkiego świata kładowego śmiać. Co Wam jeszcze powiem? Wbijajcie nas na live w każdą sobotę o dziewiętnastej na garażowe pogaduchy. Tam też są ludzie i gadamy o naprawach, o usterkach, o wszystkim, o okładach, o byle czym, byleby sobie jakoś mile czas spędzić. I wbijajcie do nas na środowe, powiedzmy <laughs> środowe przeglądy O L X zawsze o dziewiętnastej. Serdecznie zapraszam i do następnego. Elo!